Ta inwestycja była mi potrzebna ze względu na dość duży areał buraków, rzepaku. Potrzebuję dość dużo zboża kupić w ciągu tam całego sezonu od żniw do żniw. To mi bardzo dobrze ułatwi i pomoże, no bo jest waga, jak widać. Bramy już są dość szerokie, można wjechać, wywrócić wszystko, nie trzeba przeładowywać jakimiś żmijkami, coś takiego. Bardzo to sprawnie poszło, bo rozpoczęliśmy budowę tak na dobre, jak to się rozkręciło gdzieś sierpień i do końca roku żeśmy się tam ze wszystkim uporali. Wniosek bodajże był złożony o płatność w styczniu, w ciągu trzech miesięcy tam pieniążki były, tam nie mogę powiedzieć, że nie. Te środki są bardzo potrzebne i przydatne. No, no, no nie ukrywam, że bez tych środków no, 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 trudno dzisiaj by było takie coś pobudować sto procent ze swoich tam funduszy. A jednak no, jest ten zwrot. pięćdziesiąt procent dołożyła Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, a pięćdziesiąt procent to jest moje środki. Budynek kubaturę ma trzydzieści cztery na czternaście metrów, to jest czterysta siedemdziesiąt sześć metrów kwadratowych i waga jest zagłębiona do masy sześćdziesięciu ton. Pierwszy sezon. Rozpoczęcie będzie takie prawdziwe sezonu, będą zboża ważone, jaka wydajność, sprawdzimy od razu. No, kupimy coś zboża na własne potrzeby, na pewno coś w sezonie. No, no, no dużo łatwiej, no nie ma o czym mówić. Gospodarze tutaj na pięćdziesięciu pięciu hektarach, profil gospodarstwa jest produkcja trzody i bydła opasowego. No i uprawiamy jeszcze buraki i rzepak, no i zboża. Naturę dwa tysiące, także użytki zielone, tutaj jest ich dość dużo, no nie idzie tego tam na razie przekształcić, także będziemy się trzymać bydła opasowego, w jakimś tam stopniu będziemy produkować, także no wymiana parku maszyn zielonkowych no była wręcz potrzebna, także widać paszowu, żeby to tak no już usprawnić sobie to, żeby to łatwiej szło. Na gospodarstwie już od dawna była produkcja tam bydła opasowego, no i to był taki fajny moment, żeby wymienić ten park maszynowy do produkcji tego bydła opasowego i został zakupiony paszowóz, przetrząsarka, zgrabiarka, jak i kosiarka już z kondycjonerem, tak żeby ta pasza była najlepszej jakości zbierana.
Działania związane z inwestycjami w gospodarstwach rolnych Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa wspiera od samego początku swojej działalności. Najpierw w programie przedakcesyjnym SAPARD, później w ramach sektorowego programu operacyjnego dwa tysiące cztery dwa tysiące sześć, po aktualny program rozwoju obszarów wiejskich w perspektywie finansowania na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. W obecnej perspektywie nabory z modernizacji gospodarstw rolnych realizowane są w pięciu obszarach. Wsparcie można uzyskać na rozwój produkcji prosiąt, produkcji mleka krowiego oraz produkcji bydła mięsnego, na maszyny rolnicze i na nawadnianie. W ramach obecnego P R O F z tej formy wsparcia skorzystało już ponad cztery tysiące wielkopolskich rolników, otrzymując pomoc w wysokości prawie pięćset czterdzieści milionów złotych. Podkreślenia wymaga fakt, że Wielkopolska zajmuje drugie miejsce w kraju Pod względem liczby złożonych wniosków od początku uruchomienia tego programu.
Jest to obecnie jedenasty nabór, a okres przyjmowania wniosków w ramach działania Modernizacja Gospodarstw Rolnych z budżetu P R O W dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia został wydłużony do dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.